Żurek do wylania. Podobno kolejna odsłona w odnowionym teatrzyku marionetek dla niepoznaki nazywanym rządem trzeciej nie najjaśniejszej przebiegła w ponurej atmosferze i przypominała raczej wojskową odprawę w dniu ogłoszenia ofensywy, o której wszyscy z góry wiedzą, że jest nie do wygrania. Zresztą głównodowodzący nie wymagał od swych podkomendnych e, kreatywności, e, pomysłowości, zapału, a jedynie posłuszeństwa. Przy okazji powoływał się na przykład zdobywcy Meksyku Hernana Corteza, który, aby zmotywować swoich żołnierzy, spalił za sobą wszystkie okręty. Nikt się nie spodziewał, że rolę Stupajki w tym gronie obejmie niejaki Kierwa, ponoć specjalista od spraw beznadziejnych, przypominający co nieco towarzysza Szojgu z teatru Putina, długi czas ministra do spraw nadzwyczajnych. Na tyle, na ile znamy tego Kierwę, typowego nieudacznika, z powodu braku okrętów każe spalić za sobą wszystkie mosty, a przy okazji również te mosty przed sobą. W tej sytuacji Aztekowie z PiSu i Majowie z Konfederacji muszą szybko połączyć siły, no aby nie skończyć jak Montezuma. Ale wróćmy do wspomnianego teatrzyku i spektaklu pod tytułem Wymiana zderzaków. Specjaliści od lalkarstwa zastanawiają się, czy kopniak w górę dalej Radka Sikorki to dla niego awans czy degradacja. Wisi wprawdzie wyżej, ale za to na krótszym sznurku. No i co na to powie jego żona? Zastanawiające jest też pozostawienie w obsadzie krytykowanej powszechnie ministry ciemnoty i deprawacji, Baśki Nowaliki. No i jedyne możliwe wytłumaczenie tego faktu głosi, że w całym kraju nie udało się znaleźć nikogo gorszego. Ponadto jeszcze wycięto leszczynę, a w, koziołku, w kociołku niesprawiedliwości pojawił się żurek. Czy wróży to dobrze, czy źle? Wiem, jak przed laty skończył minister Barszcz. Zniknięcie ze sceny niedorzecznika praw obywatelskich przyjęto ogólnie z radością. Naraził się bowiem wszystkim. Dla jednych był za miękki, dla innych za twardy, co jak wiedzą kobiety, winno być zawsze podporządkowane sytuacji. Recenzując jego dokonania, e, Głosem z Brukseli Bartolomeo Quo Vadis stwierdził, że z punktu widzenia praworządności Adamo Bondarenko zmarnował rok, albowiem podległa mu prokuratura była niezależna od niego, a zależna od PiSu. No i nareszcie jest jasne, że to PiS więził księdza Olszewskiego, ścigał Kamińskiego z Wąsikiem, no i zaszczuł panią Basię. To karkołomne, acz ciekawe. Co prawda pomówiony minister broni się jeszcze, przytaczając te wszystkie akty oskarżenia wobec premiera i siedmiu ministrów, jedenaście uchylonych immunitetów, setki zarzutów. No, ale nie da się ukryć, że, jedne, że nikogo jednak nie posadzono, a nawet nie postawiono przed sądem. Może więc potrzebne będą dalsze zmiany. I dobrze będzie, jeśli sprawiedliwość w Polsce zawiśnie na jednym wrzosku. Pardon, na jednej prokurator Wrzosek. Czy Żurkowi uda się cokolwiek dokonać, zanim zostanie wylany? I jaka będzie skuteczność osobnika, na którym już teraz wisi ponad pięćdziesiąt zarzutów o łamanie prawa, a liczba ta e, może jeszcze się podwoić albo potroić? Zobaczymy. Na razie koalicja z przytupem zwarła szeregi, czego dowodem jest uchylenie immunitetu przewodniczącemu Krajowej Rady Radia i Telewizji z zamiarem, gorącym zamiarem postawienia go przed Trybunałem Stanu. Czy uda się tam zrobić dzień świra? Wątpię. Ale przed wolnymi mediami od Trwam po W Polsce dwadzieścia cztery trudne dni. Zupełnie inny problem to to, co będzie dalej z Bondarenką. Podjął się wprawdzie ambitnie misji niewykonalnej, no ale zawiódł. Tyle, że niektórzy twierdzą, że przynajmniej próbował i porzucenie go na pastwę losu byłoby złym znakiem dla wszystkich aktualnych i potencjalnych współpracowników Słońca Peru. Trwa więc pilne poszukiwanie posady dla wiernego Adasia ze swoim delikatnym wdziękiem przypominającego najbardziej pannę Nikt. Oczywiście N I K. Prezesura Najwyższej Izby Kontroli to byłaby wyjątkowo fajna fucha. W dodatku z immunitetem zabezpieczającym przed dobraniem się do skóry delikwenta w wypadku, gdyby doszło do przejęcia władzy przez obecną opozycję. Tylko czy do tego dojdzie i kiedy?
Badacze prawicy badają rozbieżności między deklaracją polską a deklaracją toruńską PiSu i Konfederacji i zastanawiają się, czy będą z tego dzieci. No, istnieje pewna różnica pokoleń. Dzieci to mogą być Mentzena, ale Kaczyńskiego raczej wnuki. A teraz, kochani Państwo, coś do rymu, utrzymując się w często ogrywanym temacie teatru marionetek, troszkę fantazji, troszkę wyobraźni o tym, jakby mogły wyglądać kukiełkowe marzenia tych lalek, które są bardziej kumate od innych. Kukiełkowe marzenie. Czy jest możliwa awanturka, aby w teatrze marionetek lalka urwała się ze sznurka, mogąc utracić pewną dietę? By odciął się od haka Pierrot, zrezygnowała Kolombina, Arlekin zerwał się jak Heros i wyzwał szefa od Stalina. Zaś animator bieda sceny z gałganków, e, szmatek i odpadów zawołał braci swej: wiejemy! I pierwszy znikł w ramach przykładu. Wśród reszty by się zapał wzbudził, jak wśród dzieciarni na podwórku, by zagrać wreszcie wolnych ludzi. Choć jak to zrobić, gdy brak sznurków? Dlatego grają, co pan każe, nie wspominając nawet żartem spektaklu swych najskrytszych marzeń, co zwie tragedią się. Delarte. A teraz, kochani, kochani, Hejt Park, choć właściwie dziś Hejt Parku nie powinno być, bo większość to były znakomite życzenia, bardzo mało zażaleń. Serdecznie za to wszystko dziękuję, jestem wzruszony, naprawdę czasami przesadzacie, gdyby wszystkie wasze życzenia z okazji moich urodzin miały się spełnić, to musiałbym dożyć wieku nawet Noego. Poza tym wielu cieszy się, że w ogóle jestem. Nie macie pojęcia, kochani, jak ja się cieszę, że wy jesteście. Z przyjemnością słucham waszych komentarzy, przemyśleń, obaw i nadziei. Zresztą zauważa to Mioi i twierdzi, że ma pan bardzo wielu mądrych i wrażliwych komentatorów. Pański Hejt Park to nie dzisiejsze, bo na pewno nie współczesne salony. Może jeszcze jest tam kultura osobista? No jest. Szacunek dla tradycyjnych wartości, zwykła serdeczność i pokora. I może właśnie dzięki temu powrócą one do łask. Wierzę, że jest to możliwe.
No, ja też wierzę i serdecznie dziękuję, a zwłaszcza za stwierdzenie, że pięcioro wnucząt to dopiero skarb. Naprawdę, skarb. Jacek. Przypomnę całkiem laickie, choć w gruncie rzeczy głęboko chrześcijańskie określenie. Wolność człowieka kończy się tam, gdzie zaczyna się wolność drugiego człowieka. Tak, tylko trzeba zauważyć, że mnóstwo cwaniaków i geszefciarzy porusza się w szarej strefie pomiędzy tymi wolnościami. Maria Aniela. Pod wrażeniem wakacyjnych wydarzeń i różnych rozmów zadaje sobie pytanie, czy starsi Polacy z solidarnościowym doświadczeniem powinni oddać już dziś pałeczkę rządzenia krajem młodszym. Uważam, że oczekiwane wycofanie się byłoby nieostrożnością. Jako matka dzieci i całej rodziny spokojniejsza byłabym o ich przyszłość wówczas, gdybym wiedziała, że po paru życiowych kopniakach ci dzisiejsi nasi bohaterowie, Stanowscy czy Mentzen, podniosą się i ustoją na nogach. Niestety obawiam się, że bez doświadczenia, swojej naiwności młodzi prędko zostaną wykologowani przez komuchów i postkomuchów, co stało się z naszymi kolegami z Solidarności. Saxo Z przypomina o bieżącym menu. Poza tym, że zakwas na żurek nie dojrzał, a jest wielka szansa, że się zepsuje, to zgadzam się z każdym słowem na jego temat. Nawet przygotowanie prostego żurka wymaga trzymania się pewnych procedur. No i prawa. Dorota P. w temacie kolegów szpiegów. Zwrócę uwagę na ekspansję Rosji w Afryce. Niektórzy nazywają to wprost podbojem tego kontynentu. W kontekście tak wielu gości stamtąd budzi obawy u ludzi myślących. Choć jestem już z epoki telewizji, wzbudził pan u mnie głęboką nostalgię tą kartką z P R L-u za dzieciństwem, które miało swoje radości i smutki nawet w tamtych czasach. No i wówczas całe życie było przed nami. Ale nie czas się rozklejać. Robert K. Są matrioszki, to prawda. Są kosmici udający ludzi, to nieprawda. Bywają androidy udające konkretne osoby, to prawdopodobne. I są ludzie nie lubiący własnego kraju. To żałosne. Pozdrawiam i życzę zdrowia.
No, zwłaszcza zdrowia psychicznego. Zbigniew. Przechodząc z Układu Warszawskiego do NATO i z R W P G do Unii Europejskiej, koledzy szpiedzy zza pobliskiej miedzy prawie nigdy nie pracowali dla dobra Polski, ponieważ przejęli w ramach spółek nomenklaturowych prawie całą naszą gospodarkę za friko. To, że dziś tak wiele u nas leży, jest chyba tylko i wyłącznie ich zasługą. Wojciech Straszy. Nie zdziwi mnie, jeśli Pokrowsk upadnie szóstego sierpnia w dniu ostatniego e, dnia urzędowania prezydenta Dudy i pierwszego e, prezydenta Nawrockiego. Moim zdaniem po zdobyciu Pokrowska i Konstantynówki wojska rosyjskie będą tak szły szybko, że nie dadzą się zatrzymać aż do granic Polski. Może w tym roku jeszcze upadnie Zaporoże, Mikołajew i Odessa i to już będzie gwóźdź do trumny Ukrainy i usunięcie tego państwa z mapy świata. Nie uważam, raczej tak, tak się nie stanie. Podobnie jak nie uważam, choćbym bardzo chciał, żeby już w tym roku, siódmego listopada, odbyła się defilada przed dowództwem Zjednoczonej Koalicji na Placu Czerwonym. Jerzy. Panie Marcinie, jesteśmy równolatkami i każdy pański felieton przybliża mi czas dzieciństwa, chyba dobrego mimo wszystko. Ja urodziłem się w Warszawie i z czułością wspominam tamten czas młodości. Chyba że w tamtych czasach kryła się jakaś normalność, której dziś brakuje i żal. A przy okazji to już ja e, osobiście e, informuję jednego z moich respondentów, że to prawda, że urodziłem się e, w Łodzi, ale jestem nadal warszawiakiem z dziada pradziada. Po prostu trzeba się było gdzieś urodzić, a Warszawy akurat nie było. No i na zakończenie kolejny bardzo aktualny wierszyk Leszka. Nic z pół litrem i nic bez pół litra. Co za oddział to? Jaka armada? Zespół komandosów. Gdzie nitras? Nawet dowódcę on by się nadał. Melepety to, popaprańcy, ślepa ścieżka z nimi donikąd. Sikor jest, komandos, Afgańczyk oraz Miłosz, astronauta z motyką. Jeszcze Bobas ciśnienie podnosi, pogłos wróci. Takie konkrety. Żurek z jajkiem, potrawa od Gosi, stare jaja to, jak berety. Słuchać ich i patrzeć na nich chatko, w kulki gra, a przecież to Polska. Oddział komandosów. Ło matko. Desert Storm. Pustynia Błędowska. No, wystarczy chyba tego na dziś, a poza tym wszystkiego najlepszego. Do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć.